A więc tak, jest to ostatni etap renowacji yy, wieży Diory. Teraz na yy, warsztacie mam yy, wzmacniacz W S cztery cztery dwa Diorowski. Yy, wzmacniacz już żyje, chodzi. Wymieniłem wszystkie tutaj tranzystory. Wstawiłem nowe dwueny na jednym kanale, tutaj na drugim kanale. Jeszcze mi zostanie wymienić ten elektrolit, ale mam zamówiony, przyjdzie i te wszystkie tutaj w stopniu końcowym. Te kondensatory, te tutaj kondensatory, które są, moment, to jeszcze tutaj podniosę i te, to jeszcze, jeszcze dzisiaj wymienię. Te kondensatory wymieniłem. Tutaj. Sprzęt już reaguje, a poczyściłem, wyczyściłem ładnie płytę przednią. Jest umyta. Umyta, wyczyszczona. Maskownica też. O, ładnie, o tak to było. Ładnie czysta. Szybki są wypolerowane. Proszę. Ładnie czyściutkie. Tutaj tak samo. I jeszcze go włączymy, a jeszcze, o właśnie zostały te kondensatory do wymiany. To dzisiaj, co, co mówiłem, że dzisiaj to właśnie je włącz, zrobię. Dobra, i jeszcze tylko włączymy.
Do Answear kropka com. Odkrywaj setki produktów od światowych modowych marek jak Tommy Hilfiger, Guess, Karl Lagerfeld, Innych aż do minus siedemdziesiąt procent.
Dobra, tu już się coś tam pali. Tu mamy ten, co mamy, aha, ściszone. O.
Kupuj w Answear kropka com i naszej aplikacji. Answear kropka com.
Dziś porozmawiamy z Janem, aktorem teatralnym.
O.
Witam wszystkich.
Janie, kogo grasz w nowej inscenizacji Hamleta?
Klaudiusza. Oj, oj nie, Poloniusza.
<laughs> Poloniusza?
Co powiedziałem? <clears throat> Nie przypomnę sobie.
Dobra, tu.
Choroby otępienne mogą dotknąć każdego.
To nie jest tu.
Udaj się do lekarza i zostań dłużej na scenie życia. Sprawdź na zostań dłużej kropka p l.
Na tych kolumnach to gra, to, to nie ma dobrej jakości.
Kampania społeczna finansowana ze środków Ministra Zdrowia.
A sygnał, sygn-, a sygnał podałem już tutaj z tunera, nie?
Kleo, a dlaczego na Black Friday kupować w Media Expert? Wiedziałem! Już jest Black Friday!
O, a teraz chodzi, a teraz chodzi z amplitunera, nie? Radio. No dobra, to tyle. Aha, jeszcze w, w końcowym etapie Tutaj zamontuję przekaźnik. Yy, zamontuję tutaj te brakujące elementy, które są. Tu trzeba będzie jeszcze moment, gdzie tutaj mam, a na przykład to. Tutaj jest, o tutaj trzeba będzie zamontować jeszcze bezpiecznik jeden, drugi. Yy, te elementy już mam, te elementy już mam pokompletowane w każdym razie to się w etapie późniejszym, na końcu się tu za, z tym zajmę. To jest tak zwane opóźnienie yy, włączenia kolumn. To powinno być. W wersji eksportowej yy, tego wzmacniacza było to fabrycznie montowane. Nie wiem dlaczego konstruktor wymyślił, że jeśli sprzęt ma iść na rynek polski, tego nie będzie montował i ciął koszty. Po prostu. No, trzeba tutaj wywalić tą jedną, tą jedną zworę. Tutaj.
Zapraszam na mistrzowskie R M F Max.
Moment. Gdzieś tu. O.
Valencia strzelca ma tylko pierwszego.
Trzeba będzie wywalić tą jedną zworę.
Katarze.
Yy, tą zworę.
Mundialu przegranym przez gospodarzy zero do dwóch.
Tą zworę E siedemnaście trzeba będzie założyć. No i zamontować tutaj przekaźnik, yy, który już wcześniej mam. Oczywiście będzie na podstawce. Tranzystory, parę kondensatorów, rezystory. I będzie ładnie chodziło. Ale to będzie wykonane już na samym końcu.
Drugiego gola głową strzelił w trzydziestej pierwszej minucie, a w siedemdziesiątej szóstej Valencia opuścił murawę z powodu kontuzji.
To tak w worach ścisłości chciałem tutaj pokazać.
Na razie nie wiadomo, jak poważny jest to uraz.
To tyle.
Bardzo często w inauguracyjnym meczu mundialu sypały się rzuty kartki.
Biorę się,
Włoski sędzia
biorę się jeszcze tutaj za robotę, żeby, żeby powymienić te wszystkie tutaj te kondensatory, które tutaj mam.
sześć razy. dwadzieścia dwa Zagreb we wtorek na
Czyli, czyli te, tak jak już mówiłem, i te tutaj kondensatory, a te i ten duży będzie wymieniony w późniejszym etapie, jak jutro, nie, pojutrze pewnie przyjdzie paczka do paczkomatu, to, to się wtedy w wolnym czasie się to na za to zabiorę.
Już wiadomo, że sędzią i w dobrym nastroju. Deklaruje Nikola Zalewski.
Dobrze.
Cierpliwie czekamy zatem na pierwszy mecz biało-czerwonych.
To do miłego.
To we wtorek o siedemnastej czasu
Pozdrawiam.